Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak rozbudowałem gniazdo 230 V z jednego gniazda podwójnego, które znajduje się w jednej puszce, na 5 gniazd, które znajdują się w trzech puszkach. Zamiast tego podwójnego gniazda chcę założyć dwa gniazda z bolcem pojedyncze i jedno gniazdo potrójne typu EUROPLUG, do którego można podłączyć tylko urządzenie, które nie wymagają uziemienia w klasie drugiej. Te urządzenia są oznaczone kwadratem w kwadracie, tak jak tutaj widzicie, i posiadają one wtyczki z dwoma bolcami. Prace, jakie zobaczycie w tym filmie, są bardzo niebezpieczne. Podczas tego typu prac może porazić Was prąd. Porażenie prądem grozi śmiercią. Dlatego jeśli nie posiadacie odpowiedniej wiedzy, no to musicie zlecić takie prace elektrykowi z uprawnieniami elektrycznymi. Do gniazda, które będę przerabiał, podłączyłem tester. Tak jak widzicie, wszystko jest ok. Przycisnąłem guzik do sprawdzania różnicówki, żeby ją sprawdzić. Tak jak widzicie, różnicówka zadziałała. Przed zrobieniem czegokolwiek zabezpieczam tak ten obwód elektryczny, żebym miał pewność, że nikt nie włączy mi zasilania, jak będę wykonywał pracę przy montażu tych dodatkowych gniazdek. Dlatego wyłączam bezpiecznik, przez który idzie zasilanie do tego gniazdka, zamykam skrzynkę na klucz i klucz zabieram ze sobą. I wtedy, żeby ktokolwiek mógł włączać albo wyłączać bezpieczniki, no to musi przyjść do mnie po klucz. Dodatkowo sprawdzam, czy nie ma napięcia na przewodzie fazowym. Na tej ścianie jest płyta karton gips. Puszki, które są zamontowane w tym karton gipsie, niezbyt dobrze trzymają się. Dlatego, tak jak tutaj widzicie, to gniazdo już odstawało i przy wyciąganiu i wkładaniu coraz bardziej się luzowało. Dlatego zamiast takiej typowej puszki, która jest montowana do płyty kartonowo-gipsowej, zamontuję puszki głębokie. Zastanawiałem się bardzo długo, czy nie zamontować tutaj tych puszek bardzo głębokich, ale stwierdziłem, że ta płyta kartonowo-gipsowa nie odstaje zbyt daleko od ściany i te puszki głębokie też będą częściowo zamontowane przy pomocy kleju w ścianie. W puszkach powycinałem przejścia, tak żebym nie musiał tego robić po zamontowaniu. Złożyłem te trzy puszki ze sobą, przyłożyłem w miejsce, gdzie one będą zamontowane, wypoziomowałem i zaznaczyłem, w którym miejscu będę musiał wykonać dwa dodatkowe otwory. Do wykonania otworów przez płytę karton gips i potem dalej w ścianie z cegły użyłem specjalnej korony, na obwodzie której są takie diamenty, i zamontowałem je do młota udarowego. Podczas wiercenia użyłem odkurzacza, żeby od razu ten pył wyciągać. Ja mam założony taki specjalny worek w odkurzaczu, który nie wypuści tego pyłu na zewnątrz. Jeśli będziecie mieli jakiś zwykły worek, to może się okazać, że ten odkurzacz jeszcze bardziej wam ten pył rozpyli po pomieszczeniu, niż gdybyście wiercili bez odkurzacza. Dlatego trzeba zwrócić uwagę na to, czy ten odkurzacz ma dobry filtr i worek. Po wykonaniu otworów przymierzyłem puszki jak gdyby na sucho, żeby sprawdzić, czy na pewno będę w stanie ustawić te puszki tak, żeby były w dobrej pozycji. Po przymierzeniu puszek stwierdziłem, że wszystko jest ok. Cały gruz, który powstał podczas wiercenia, wyssałem przy pomocy odkurzacza. Oceniłem tą powierzchnię, w którą będę wklejał te puszki pod względem, czy muszę ją zagruntować. Gdyby tutaj się coś sypało, gdy przejadę palcem, no to musiałbym zagruntować to unigruntem. Napiszcie w komentarzu, na jakim środku wy montujecie te puszki w ścianie. Jeżeli chodzi o mnie, no to jeżeli chcę wykonać szybko jakąś pracę, no to przeważnie robię to na gipsie budowlanym, który bardzo szybko schnie i można potem szybko wykonywać inne operacje. W tym przypadku użyłem kleju do płyt kartonowo-gipsowych, ponieważ taki klej mi został i chciałem go zużyć, żeby nie skamieniał. Widziałem też niektóre osoby, które kleiły takie puszki na gipsie szpachlowym. Mówili, że nie lubią tego gipsu budowlanego, ponieważ nie zdążą dobrze ustawić puszki i on im już zwiąże. I muszą małymi porcjami rozrabiać ten gips i bardzo dużo czasu schodzi. A tak to jednego dnia obstawiają puszki na tym gipsie szpachlowym i następnego dnia już te puszki są nieruchome. Po nałożeniu kleju wtopiłem puszkę i ustawiłem ją tak, żeby była głębiej milimetr niż płaszczyzna ściany. Powiem, że kilka razy mi się tak zdarzyło, że ustawiałem tą puszkę na równo i później się okazało, że troszkę ona odstaje i trzeba było ją lekko obcinać, żeby ładnie wszystko obsadzić. Napiszcie, jak wy obsadzacie takie puszki, czy na równo, czy lekko głębiej niż płaszczyzna ściany. Następnego dnia, jak ten klej wysechł, zaszpachlowałem całość gładzią szpachlową i poczekałem, aż ona wyschnie. Po wyschnięciu przy pomocy papieru ściernego wyrównałem całość i tutaj każdy musi sam ocenić, czy dana płaszczyzna jest dla niego wystarczająca, czy nie. Dla mnie to, co tutaj zrobiłem, jest ok. Jeżeli chodzi o te puszki, no to nie było w nich śrub, dlatego teraz muszę oczyścić miejsca, gdzie te śruby będę wkręcał. Przy pomocy noża wydubuję gładź szpachlową, którą zakleiłem te otwory. Zagruntowałem Tą powierzchnię tak, żeby farba nie odkleiła się od tej gładzi szpachlowej i po wyschnięciu unigruntu pomalowałem całość. Poczekałem, aż farba wyschnie i zacząłem montować gniazdka. Z tego przewodu, który tutaj wystaje, ja przy pomocy złączek Wago wyprowadzę po 3 przewody do każdego z gniazdek. Myślałem też, żeby podłączyć to w ten sposób, że do pierwszego gniazda doprowadzam te przewody zasilające, potem z pierwszego gniazda dokładam przewód, który podłączę do drugiego gniazda i potem z drugiego robię to samo jak gdyby i podłączam trzecie gniazdo. Gdybym miał te płytkie puszki, no to prawdopodobnie bym zrobił tym drugim sposobem. Ja tutaj zamontowałem te puszki głębokie, czyli łatwo zmieszczę te złączki Wago w środku, tak żeby po prostu nie było problemu z zamontowaniem tych gniazdek. Jak już wszystkie przewody miałem podłączone do tych złączek Wago, zacząłem podłączać gniazda. Przewód fazowy podłączałem z lewej strony, po prawej stronie podłączałem przewód neutralny, a do bolca przewód ochronny. Tak zrobiłem w dwóch gniazdach. W tym trzecim gnieździe potrójnym nie ma możliwości podłączenia przewodu ochronnego. Gniazdo jest tak wykonane, że możemy podłączyć do niego tylko i wyłącznie urządzenia, które spełniają drugą klasę ochrony przeciwporażeniowej. Na tabliczce znamionowej są one opisane kwadracikiem w kwadracie. I teraz pytanie do Was, moi widzowie, czy takie gniazdo może być zamontowane w pomieszczeniu, w którym inne gniazda posiadają bolec podłączony do przewodu ochronnego. Po podłączeniu przewodów przykręciłem gniazda przy pomocy dwóch śrub do puszki. Używając poziomicy ustawiłem te gniazda w poziomie. Tak jak tutaj widzicie, w tego rodzaju gniazdach są tutaj te wypustki, które muszą ze sobą pasować i wtedy całość możemy ustawiać w poziomie. Jeżeli puszki ustawiliśmy w poziomie, no to teraz nie będzie problemu. Mi to tak się udało zrobić, że każde gniazdo mogę czterema śrubami przykręcić. Podczas ustawiania gniazdek zarysowałem część tynku. Będę musiał to poprawić szpachlując na nowo i potem znów zamalować to. Te gniazda są jak gdyby mocno eksploatowane, często ten przewód jest wkładany i wyciągany, dlatego postanowiłem przykręcić je do puszki czterema śrubami. Dodatkowo każde z gniazd ma jeszcze te łapki, którymi się zapiera w środku puszki i też lekko je przykręciłem, żeby jeszcze usztywnić całość. Z Założyłem potrójną ramkę, następnie przykręciłem zewnętrzną część gniazda, która przytrzymuje ramkę w swoim miejscu. Teraz muszę sprawdzić, czy te gniazdo jest dobrze podłączone, czyli idę do skrzynki, załączam bezpiecznik od tego obwodu i przy pomocy testera testuję, czy jest wszystko dobrze podłączone. Gniazdo potrójne, które nie posiada bolca, nie mogę sprawdzić przy pomocy tego testera. Sprawdzam tylko, czy po lewej stronie jest podłączony przewód fazowy. Robię to przy pomocy śrubokręta z neonówką. Jeżeli jest wszystko podłączone, no to sprawdzam też różnicówkę. Robię to dwukrotnie dla tych dwóch gniazd, które posiadają bolec. Jeżeli chodzi o takie prace, no to musicie je zlecić elektrykowi, nie możecie ich robić samodzielnie. Jeżeli zauważyliście w filmie, że coś robiłem źle, no to proszę napiszcie mi w komentarzu. Jeżeli macie wiedzę na temat, czy właśnie takie gniazda bez bolca, które uniemożliwiają podłączenie urządzeń klasy pierwszej i zerowej, można zainstalować w pomieszczeniu, w którym inne gniazda posiadają bolec podłączony do przewodu ochronnego. To tyle w tym filmiku. Zapraszam na inne moje filmy. Cześć!